Jak nauczyć psa aportowania?
Nie każdy pies jest urodzonym aporterem, ale jeżeli twój pupil interesuje się przedmiotem i poświęcisz trochę czasu, możesz nauczyć go aportowania. Może to być świetny sposób na wzmacnianie waszej więzi oraz świetna zabawa. Dziś pokażemy, jak to zrobić. To jest Lupo, ma osiem miesięcy i jest dorastającym Parson Russell Terrierem.
Plan działania. Zainteresuj psa pogonią. Zachęć psa do powrotu z piłką. Odbierz piłkę. Krok pierwszy. Zainteresuj psa pogonią.
Pokaż psu, że masz piłeczkę. Lupo, zobacz! Tak jest, super, świetnie. Gdy pies będzie zainteresowany, rzuć piłeczkę na odległość kilkunastu kroków. Tak jest, dobrze, świetnie. Pokaż psu, że masz drugą piłeczkę. Super, świetnie, puść. Dobrze, świetnie. Zobacz, świetnie, tak, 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 zobacz. Zobacz, tak, dobry pies, świetnie. Gdy pies wypuści tę, którą trzymał, rzuć mu drugą. Zobacz, tak, dobry pies, tam, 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 tam. Tak, super. Chodź, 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 dobrze. Tak, dobrze. Zakończ ćwiczenie, udając, że rzucasz piłeczkę.
Krok drugi. Zachęć psa do powrotu z piłką.
Gdy opanowaliście wcześniejszy etap, rzuć psu piłkę. Dobrze, świetnie, super. Gdy ją chwyci, zachęć psa, aby ruszył w twoją stronę. Super, świetnie, tak, dobry pies. Ekstra. Nie oczekuj, że przybiegnie z piłką. Wystarczy, że wykona kilka kroków. Chodź, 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 chodź. Tak, tak, dobry pies. Super.
Krok trzeci. Odbierz piłkę.
Jeżeli twój pies opanował wcześniejsze kroki, w momencie, kiedy wróci do ciebie, wolnym ruchem wyciągnij rękę pod jego pysk, poproś, aby oddał piłkę i wtedy rzuć drugą. I co? Nie było tak trudno. Pamiętaj, aby nie zamęczać psa rzutami piłeczką. Przeplataj zabawę ćwiczeniami z posłuszeństwa albo nauką psich sztuczek. Wtedy będzie to nie tylko trening, ale także znakomity sposób na wzmacnianie waszej więzi.
Podsumowanie. Potraktuj aportowanie jako formę świetnej zabawy i pomysł na budowanie silnej więzi. Aby nauczyć psa tej sztuczki, użyj dwóch identycznych przedmiotów, które twój pies lubi gonić i chwytać. Nie zamęczaj psa ciągłymi rzutami i pamiętaj, żeby ćwiczenia były różnorodne.